Nawet jeżeli ktoś się nie interesuje astrologią, to raczej spotkał się z określeniem retrogradacji Merkurego. Niestety bardzo często o retrogradacji Merkurego mówi się tylko i wyłącznie w kontekście pomyłek, problemów, a ja chciałabym w dzisiejszym odcinku opowiedzieć Ci o tym, jak retrogradację Merkurego można wykorzystać na swoją korzyść. Bo z punktu widzenia, z którego ja uprawiam astrologię, wszystko, co dzieje się na niebie z planetami, można mądrze i dobrze wykorzystać. W dzisiejszym odcinku trochę o tym, czym w ogóle jest planeta Merkury w astrologii, czym jest w ogóle retrogradacja i o takich 7 czynnościach na literę R, którymi warto się zająć podczas retrogradacji. Zacznijmy króciutko od tego, czym planeta Merkury w astrologii jest. Planeta Merkury reprezentuje w astrologii nasz umysł, logikę, sposób, w jaki przyswajamy informacje, ale też sposób, w jaki się komunikujemy, jak nawiązujemy relacje też z innymi ludźmi i to nie na zasadzie takiego emocjonalnego podejścia, bo wszystko, co jest związane z Merkurym, nie podlega emocjom, tylko i wyłącznie właśnie naszemu rozumowi. Więc generalnie to jest bardziej taki sposób nawiązywania kontaktu, a nie typu relacji, jakie budujemy z ludźmi. Planeta Merkury jest też odpowiedzialna za różnego rodzaju umowy, jakie zawieramy z ludźmi, jak również za podróże. I teraz w astrologii jeszcze w dodatku ta planeta ma takie swoje dwa ulubione miejsca na zodiaku, w Bliźniętach, gdzie jest w swoim władztwie, i w Pannie. W Bliźniętach dlatego, że Bliźnięta są związane z uczeniem się i z mówieniem, a w Pannie dlatego, że w Pannie jest bardzo ważna logika i drobiazgowość, szczegóły. I tam Merkury też czuje się bardzo dobrze. Ale jak już widzisz, Merkury może przyjąć różne postawy, tak? Bo w tej logicznej i analitycznej Pannie będzie troszeczkę inaczej działał niż w tym rozgadanym, wesołym i ciekawym wszystkiego Bliźniaku. 3 razy w roku Merkury wchodzi w tak zwany pozorny ruch wsteczny, czyli w retrogradację. I nie chcę Ci tutaj wchodzić w jakieś astronomiczne szczegóły, ale nie o to chodzi, że planeta naprawdę się cofa na ekliptyce. Ona to jest taki pozorny ruch wsteczny, który my po prostu obserwujemy z Ziemi i w astrologii jest to bardzo ważny moment, dlatego że planeta wtedy zaczyna działać troszeczkę inaczej. Zwykle objawia się to w ten sposób, że wszelkiego rodzaju rzeczy, których planeta dotyczy, zaczynają spowalniać i na ten okres czasu są pewnego rodzaju zalecenia astrologiczne, które naprawdę bardzo się sprawdzają.
I najważniejszym zaleceniem, przynajmniej z mojej strony, jest takie, żeby się nie bać retrogradacji i żeby nie zakładać absolutnie, że w czasie retrogradacji to wszystko musi pójść źle. Dlatego, że retrogradacja ma swój cel i to nie głupi cel, tylko bardzo mądry cel. I zwykle jest tak, że astrologia planety przynoszą nam to, czego my potrzebujemy. A sprawy retrogradacyjne, czyli takie, które mają nas spowolnić, one właśnie mają na celu to, żeby przynieść nam korzyść, tak? Bo nie zawsze chodzi o to, żeby tylko pędzić i cały czas robić nowe rzeczy, których na retrogradacji właśnie nie robimy, ale bardzo często my musimy mieć ten czas na refleksję, na cofnięcie się do rzeczy już, które rozpoczęliśmy w życiu, bo bez tego jakby każdy kolejny krok do przodu będzie obarczony różnego rodzaju przeszkodami. Ja sama jestem typem człowieka, który uwielbia robić wszystkiego dużo i za dużo i bardzo często za szybko, ale takie mam ustawienie fabryczne. <laughs> I powiem Ci szczerze, że mi bardzo pomaga właśnie czas retrogradacji, kiedy świadomie w niego wchodzę. Czyli wiem, że retrogradacja jest wtedy i wtedy i na ten okres przede wszystkim nigdy nie planuję jakichś takich nowych działań, bo nieraz to widziałam <laughs> i nieraz to sprawdziłam na sobie, że te działania, które podejmiemy całkowicie nowe na retrogradacji, one zwykle później okazują się bardzo nietrafione, wymagają poprawek i często jest tak, że dopiero w kolejnym okresie retrogradacji te sprawy do nas wracają i znowu musimy nad nimi pracować. Natomiast w dzisiejszym odcinku podcastu przede wszystkim chcę się skupić na tym, co powinniśmy w trakcie retrogradacji sobie zaplanować, żeby właśnie ona przyniosła dla nas korzyść. I żeby było łatwiej, te wszystkie rzeczy mam na literkę R. To co? Zaczynamy punkt pierwszy, mam ich 7, ale to nie koniec odcinka. Pierwsza rzecz, którą warto robić na retrogradacji, to przede wszystkim refleksja. To jest w ogóle <laughs> niesamowicie ważne, żeby gdzieś czasami usiąść i poddać rozmyślaniu i rozważyć to, co w życiu zrobiliśmy, zanim podejmiemy kolejny krok. Bo często i gęsto jest to kluczowe do tego, żebyśmy mogli ruszyć z wieloma rzeczami dalej. Więc takie świadome podchodzenie do refleksji można sobie zaplanować na retrogradację, bo też wtedy będziemy mieli lepszy wgląd, taki trochę intuicyjny, choć mówi się w astrologii, że Merkury dotyczy wszystkiego, z czego nie sięga intuicja, bo on jest właśnie związany z logiką. Ale jest też taka, nie wiem, czy to dobrze nazwę, logika intuicyjna. <laughs> Teraz wymyśliłam to słowo, która jest właśnie związana też z takim myśleniem, ale takim intuicyjnym. I w trakcie właśnie retrogradacji możemy podjąć takiej refleksji.
Warto w czasie retrogradacji robić czynność kolejną na R, czyli rekonesans. Jeżeli masz już zaplanowane jakieś projekty, coś przygotowane, z czym byś chciała ruszyć, i oczywiście no nie zawsze jest tak, że nie wiem, na przykład dostaniemy nową pracę i akurat wychodzi nam pierwszy dzień pracy w retrogradację Merkurego i to nie znaczy, że mamy do tej pracy nie iść, no bo jakby to tak nie ma działać, tak? Ale generalnie, jeżeli na przykład mamy możliwość, żeby nie zaczynać nowych rzeczy, to właśnie robimy taki rekonesans, dlatego że w czasie retrogradacji Merkurego, jeżeli będziemy mieli troszeczkę więcej czasu na to, żeby zrewidować jakby stworzony wcześniej projekt, to możemy się natknąć na wiele detali, wiele szczegółów, które wymagają jakichś poprawek i to jest genialny na to czas. Kolejną rzeczą bardzo fajną na okres retrogradacji jest reperowanie. Nie wiem, czy lubisz, ja bardzo lubię naprawiać stare przedmioty i rzeczywiście w okresie retrogradacji niewiele trzeba, żeby doprowadzić do porządku rzeczy, które są zepsute. Nie zawsze się je wyrzuca. Zresztą kolejną rzeczą, którą się uprawia na retrogradacji, jest rekonstrukcja, czyli kolejna rzecz na R, czyli tak zwany upcykling. Czasami jest tak, że po prostu, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, że jak nam się coś tam popsuje, czy właśnie, nie wiem, już jest stare, to od razu chcemy iść kupić nowe, a na okresie retrogradacji warto zamienić jakąś starą rzecz w nową. Także bardzo dobry pomysł na retro. Kolejną rzeczą bardzo fajną na retrogradację jest taka rewizja naszych różnych obszarów życia, na przykład finansów, tak? Na Merkurym w retro możemy znaleźć na przykład tańszą jakąś kartę kredytową, czy lepszą ofertę w jakiejś firmie. Natomiast nie poleca się w tym okresie podpisywać umów, do czego przejdę później, chyba że, bo są wyjątki, zawsze to wszystko trzeba podważyć głębszemu myśleniu, chyba że chcemy umowę renegocjować, to wtedy podpisujemy ją w okresie retrogradacji. Czekaj, jak ja to powiedziałam? Renegocjacje. To jest też kolejna rzecz dobra na retrogradację. Kolejną fajną rzeczą jest tak zwana rewizyta. I choć nie poleca się w okresie retrogradacji podróżować, do tego też przejdę później troszeczkę, to rewizyta, czyli powrót do starego miejsca, w którym byliśmy, jest bardzo korzystna w okresie retrogradacji, zwłaszcza jeżeli do jakiegoś miejsca nas w jakiś sposób ciągnie, to właśnie taką rewizytę zrobić sobie na retrogradacji. Ależ to jest odcinkowy, bardzo trudny odcinek dla mnie do wymówienia. Ale też rewizytę można zrobić w kontekście jakiejś sytuacji, która na przykład siedzi nam w głowie i możemy sobie do tej sytuacji wrócić i może spojrzeć na nią inaczej. Czasami to pomaga uporać się z różnego rodzaju wspomnieniami, tak?
Możemy też zrobić reorganizację, czyli uporządkować <laughs> jakiś nieporządek, który w naszym życiu panuje w jakimś obszarze, bo zwykle jest tak, że w jakichś obszarach mamy porządek, a w jakichś obszarach nie mamy, chyba że jesteśmy silnie archetypową panną, która właśnie ma swojego władcę Merkurego i wtedy porządki są bardzo fajne. Na retrogradacji Merkurego naprawdę się fajnie reorganizuje przestrzeń różnego rodzaju, czy miejsca pracy, czy w domu, czy w ogóle trybu życia troszeczkę, tak? Bo to w długoterminowej perspektywie przynosi ogromne korzyści. I kolejnym takim bardzo fajnym pomysłem na retrogradację jest reaktywacja różnego rodzaju relacji. W ogóle w czasie retrogradacji często do nas wracają znajomi z dawnych lat i możesz sobie to obserwować, jeżeli będziesz świadomie właśnie tutaj z astrologią sobie żyła, jak w okresie retrogradacji często do nas wracają ludzie z dawnych lat. Nie poleca się natomiast wpuszczania do swojego życia swoich ex, <laughs> bo jest taka w astrologii właśnie, że czasami właśnie wraca jakiś były w okresie retrogradacji, no i jak go przyjmiemy z powrotem do życia, to będziemy mieli znowu powtórkę z rozrywki, bo to jest właśnie powtarzane <laughs> jakieś rzeczy. Także reorganizacja, reaktywacja swoich jakichś różnych znajomości, na przykład też relacji z rodziną, rewizyta w jakieś miejsce, reperowanie rzeczy bądź rekonstrukcja jakichś rzeczy, rekonesans, który pozwoli nam właśnie zebrać dodatkowe informacje, refleksja nad tym, co z naszym życiem się dzieje i rewizja różnych obszarów życia. To są bardzo fajne rzeczy na retrogradację Merkurego, ale to nie koniec. Ponieważ Merkury jest związany z nauką, to też warto w czasie retrogradacji powrócić do kursów, które zaczęliśmy w przeszłości, albo ponownie się zapisać na jakieś kursy, których nam się nie udało skończyć. W okresie retrogradacji naprawdę bardzo fajnie pochłania się wiedzę, którą już wcześniej gdzieś się troszeczkę rozgrzebało. Natomiast nie powinniśmy, jeśli oczywiście to jest możliwe, rozpoczynać jakichś nowych kursów, czy zapisywać się na jakieś nowe kursy, bo właśnie zwykle jest tak, że coś tam nam nie będzie szło i nie będziemy mogli zakończyć takiej nauki. Jeżeli na przykład szukamy pracy, to nie jest za dobrze <laughs> rozpoczynać pracy w okresie retrogradacji, no ale wiadomo, jak już dostaliśmy jakąś pracę, no to trzeba po prostu zacząć. Ale na pewno warto złożyć podanie o pracę jeszcze raz w to samo miejsce albo usiąść i poprawić swoje CV. Jeżeli pracujemy z klientami, to na okres retrogradacji naprawdę warto skontaktować się z klientami, których mieliśmy wcześniej, dlatego że bardzo często jest tak, że właśnie starzy klienci do nas wracają i to jest bardzo fajne, żeby zrobić ten właśnie pierwszy krok i samemu się z klientami skontaktować.
Nie podpisujemy, jeśli to możliwe, dokumentów, umów, zwłaszcza jeżeli nie mamy możliwości dokładnie ich sprawdzić. Jeżeli podpisujemy jakąś umowę, warto sprawdzić 3-4 razy, a już najbardziej dokładnie wszystko to, co jest zapisane drobnym druczkiem, bo tam ukrywają się różne ciekawe rzeczy, które w trakcie retrogradacji jakimś cudem w ogóle mgłę mamy i my ich nie widzimy. Natomiast to, co warto robić z umowami, to właśnie je renegocjować. Jeżeli mamy jakieś umowy, które byśmy chcieli zmienić, to w czasie retrogradacji można sobie renegocjowanie umów zaplanować. Jeśli chodzi o podróże, to owszem, fajnie jest wrócić do jakiegoś starego miejsca, ale ogólnie nie zaleca się podróżowania w Merkurym w retro. Natomiast ja sama wielokrotnie podróżowałam w Merkurym w retro i zdarzały mi się typowe dla tego czasu sytuacje. Pociąg nie przyjechał, ktoś się gdzieś spóźnił, zgubiłam portfel, mój bagaż się zapodział. To są takie pomyłeczki. I teraz jak w ostatnią podróż jechałam na Merkurym w retro, to to, co naprawdę warto zrobić, to sobie zawsze mieć jakiś plan B i się po prostu do tego przygotować, sprawdzić 5 razy, czy mamy paszport, wyjść wcześniej na ten zaplanowany pociąg czy samolot. I też to, co jest takie, to co ja uprawiam, to to, że ja już jestem nie tyle nastawiona, ale jak się coś dzieje, czyli zgubię ten portfel, nie wiem, zamówię gdzieś jakiś nocleg i się okaże, że coś z tą rezerwacją jest nie tak, ja się nawet nie złoszczę, ja po prostu sobie odnotowuję w moim astrokalendarzyku różnego <laughs> rodzaju sytuacje. I to nie jest tak, że takie rzeczy się nie zdarzają w okresie retrogradacji, bo też się zdarzają, ale naprawdę w okresie retrogradacji, jeżeli jesteśmy w podróży, to zwykle jakieś takie właśnie dziwne sytuacje nam przychodzą. To, co też już wspomniałam, ale jest to bardzo warte uwagi, to to, żeby nie zaczynać jakichś nowych zobowiązań, tylko po prostu przyjrzeć się temu, co już mamy i tam dokonywać poprawek. Recykling treści na przykład na social mediach jest genialną aktywnością na retrogradację Merkurego. Jeżeli prowadzisz social media i tam patrzysz na statystyki, algorytmy i sobie zrobisz recykling treści na jednej, drugiej, trzeciej retrogradacji, to naprawdę będziesz zaskoczona, jak to się dobrze sprzedaje. Ludzie w ogóle lubią wracać do starych treści na retrogradacji, a my dzięki właśnie temu, że robimy to w czasie retro, też dokonujemy poprawek w tych starych treściach i one są lepszej jakości, więc bardzo, bardzo się poleca. To, co zdecydowanie też się poleca, to mieć zawsze naładowany telefon i robić kopie zapasowe, dlatego że Merkury też jest związany ze sprzętami elektronicznymi i one się po prostu często psują, w ogóle działają nie tak jak powinny, nie wiadomo skąd to się dzieje, jakieś w ogóle maile przychodzą nie tam, gdzie trzeba, chociaż zaraz o wiadomościach też więcej powiem, bo Merkury też jest związany właśnie z wiadomościami.
I po prostu troszeczkę nawet warto przed retrogradacją Merkurego zrobić sobie choćby kopie zapasowe, tak? I sprawdzić, czy mamy te wszystkie antywirusy, zwłaszcza w tym naszym dzisiejszym świecie, gdzie ten świat cyfrowy też jest zagrożony, warto się lepiej zabezpieczyć na okres retrogradacji. I nie kupować sprzętów elektronicznych. To jest złota zasada. Mój mąż prawie były kupił sobie jakiś czas temu na retrogradacji auto całkowicie elektryczne, wiadomo jak to dzisiejsze samochody, i dzwoni do mnie jakiś czas temu. <laughs> Dzwoni do mnie jakiś czas temu, tak, sprawdź mi datę, sprawdź mi datę. Ja mówię, ale o co chodzi? To nieważne, sprawdź mi datę, czy wtedy i wtedy wszystko było okej. Ja mówię, ja pierdzielę, 12 lat życia ze mną i ty nie wiesz, że ja muszę wiedzieć mniej więcej, czego szukać. A no bo wiesz, bo miałaś rację, bo ja kupiłem ten samochód w retro i ja się go pozbyłem, bo ja już miałem dosyć ciągle tych napraw, ciągle tego serwisowania i w ogóle. I teraz kupiłem nowe, ale nie wiem, czy tam coś na niebie się złego <laughs> nie działo. Także naprawdę nieraz to obserwowałam, nie warto kupować elektronicznych sprzętów, nawet jeżeli już kupimy, to zwykle coś się z nimi dzieje. To nie znaczy, że one od razu nam nie działają czy coś, ale wymagają jakiegoś właśnie serwisowania, coś tam nie działa tak jak trzeba, więc jeśli można, warto przełożyć kupywanie sprzętów elektronicznych. Kolejną rzeczą to jest rzecz związana z wiadomościami różnego typu. Warto czytać uważnie wiadomości, maile, które wysyłamy i sprawdzać, czy na pewno wysyłamy je do nieodpowiednich osób, bo też moja psia psi raz wysłała, jakby miała takie, no prowadziła takie trochę podwójne randki, tak? Ale singielką była, miała prawo. Aczkolwiek właśnie w retrogradacji Merkurego pomylił jej się chłopak i wysłała wiadomość nie do tego chłopaka, co trzeba. <laughs> Także generalnie warto sprawdzać, bo czasami właśnie nie na tą skrzynkę coś komuś wyślemy. No i kolejną rzeczą jest to, że skoro Merkury też odpowiada komunikacji, to warto troszeczkę inaczej się komunikować w czasie retrogradacji, mówić troszeczkę wolniej, z czym ja na przykład mam ogromny problem, mimo że mój natalny Merkury jest w Koziorożcu i powinnam być konkretniejsza, to przez inne naleciałości mówię dosyć szybko i być może właśnie powinnam bardziej się retrogradować na Merkurym, ale warto mówić wolniej i robić takie krótkie pauzy, brać oddech, mówić konkretnie, dlatego że często komunikacja międzyludzka na Merkurym w retro jest taka trochę zaburzona i zdarza się, że ludzie po prostu coś źle zrozumieją. Więc w tym okresie naprawdę nie zwodzimy ludzi, nie dajemy im jakichś niejasnych sygnałów, coś między wierszami. To jest bardzo ważne, dlatego że może dojść do różnego rodzaju pomyłek, ktoś nas źle zrozumie, później się ktoś obrazi i tak dalej.
No i co? Jeszcze tak na zakończenie przyglądaj się temu, co się dzieje w czasie retro. Takie rzeczy, które czasami się dzieją i które możesz zauważać, to na przykład komputer ulegający awarii, czy właśnie opóźnione loty, czy zgubione bagaże, czy na przykład twój kolega się z tobą umówił z pracy, ale w ogóle o tym zapomniał. Czy w ogóle pokłócisz się z kimś, bo myślisz, że ktoś, nie wiem, rozpuścił na twój temat jakieś plotki, bo to w ogóle jakieś nieprawdziwe informacje do nas mogą docierać. Czasami utkniemy gdzieś w jakimś korku albo zrobimy coś z samochodem, że ten samochód nie chce jeździć. Także takie rzeczy się zdarzają, ale też w okresie retrogradacji dużo łatwiej jest nam dokończyć projekty, które zaczęliśmy i których nie możemy dokończyć i w ogóle doprowadza nas to do totalnego szaleństwa. Ja mam na przykład taki jeden projekt, to po prostu czekam już teraz na następną retrogradację i stwierdziłam, że wszystkie moje <laughs> zasoby energetyczne poświęcę, żeby właśnie w czasie retro dokończyć projekt. Czasami jest tak, że odnajdujemy jakieś przedmioty, słuchaj, albo na przykład odnajdziemy jakąś torebkę w domu, a tam jeszcze jakaś ekstra kasa. Więc też dużo fajnych rzeczy się dzieje. Warto w tym czasie też obserwować swoje sny, bo dają lepszy wgląd trochę w różnego rodzaju problemy. Jeżeli pracujesz ze snami, to w okresie retro zdecydowanie warto je sobie spisywać i szukać odpowiedzi. Gadżety, które na przykład się psują w trakcie retro, no psują się, ale dzięki temu możemy sobie kupić może nowy i lepszy po okresie retro, więc też czasami to nie jest najgorsza opcja. Czasami jest tak, że musimy właśnie jakieś projekty też od nowa rozpocząć, ale dzięki temu te projekty są po prostu lepsze. Więc podsumowując, bo się rozgadałam na za długo, planowałam 15 minut, zachęcam Cię do mądrego wykorzystywania retrogradacji Merkurego. Czasami jest to niezwykle sprzyjający czas i niezwykle też stawia nas w takim pionie, bym powiedziała, do takiego refleksyjnego życia, tak? Czyli do takiego troszeczkę myślenia o tym, co do tej pory zrobiliśmy i do takiego oczyszczenia też w życiu, bo taki czas na refleksję potrafi nas mocno oczyścić i sprawić, że możemy ruszyć z nowym rozdziałem swojego życia zaraz po retrogradacji. No dobra, to wszystko. O retrogradacji Merkurego można mówić godzinami, bo inaczej retrogradacja Merkurego działa w różnych znakach zodiaku i oczywiście retrogradacja Merkurego ma też bezpośredni wpływ na nas. Jeżeli znasz swój horoskop urodzeniowy i umiesz sobie mniej więcej tam nałożyć na ten horoskop obraz nieba, który jest tu i teraz, możesz obserwować, jaki obszar życia u ciebie retrogradacja Merkurego chce właśnie poprawić, tak? Więc tutaj czy sesja z profesjonalnym astrologiem, czy nauka astrologii da nam dużo więcej niż takie ogólne korzystanie z tych porad takich astrologicznych.
Aczkolwiek też z tych ogólnych warto najpierw zacząć korzystać, a później, jeżeli ma się ochotę zagłębiać się, namawiam Cię do tego niezmiennie, do poznawania astrologii. Jest to wspaniała przygoda i przynosi wiele dobroci w życiu. No, a tymczasem będę kończyć. Przesyłam Ci moc uścisków. Terminy retrogradacji zawsze możesz sobie sprawdzić w internecie. Dzisiaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Po wpisaniu w wyszukiwarkę powinnaś mieć tam daty i wpisać sobie w swój kalendarz i wykorzystywać retrogradację Merkurego dla swoich korzyści. Tymczasem buziaczki, miłych retrogradacji. Pa, pa.